Elo, witam wszystkich. Eee, tylko czekajcie. Bym sobie może jakąś kurwa muzyczkę odpalił, nie? Eee, nie to, nie to, nie to, nie to. Ej, w ogóle tak mi się chce lać, nie? Dobra, czekajcie. Wyłączę sobie głośnik w ogóle. Sobie słuchałem muzyki i stwierdziłem, że ten... Wszystkie nasze na mnie, ej, ej. Malibu w szklance. Dobrze słychać, czy nie? Dobra, słychać zajebiście chyba, nie? Dobra. Mm. Okej, live z box P V P. Miś. Ety. Picze. Dobra, nie, coś takiego będę pisał, kurwa. E, tylko klan, Zalos, e, Pol, o, Disco, Pol, o. Okej. Tańczyć, tylko bawić się, Cotton candy wszystkie nasze. Ej, on mi się lać chce, kurwa, i srać naraz. Ja P D D. Ej, szczerze, mógłbym już tutaj wbić na ogólniedze, bo ja mam na ogólniedze mody pod boksa. Mam źle sloty postawione. Czekajcie, no przyjdę tylko. Tylko no, kurwa, ta ogólniega by się przydała. W sumie teraz, nie? To ogólniega fest, fest. Ty! Ja myślę, że mu nic nie bije. Okrągło, jestem jak worek z rosołu.
Dobra. No, to jest żart. Dobra, dostał, ale nie ma sensu. Ej, pod czym w ogóle były ten... Pod F trzy G... F trzy G? Nie. Jo. Ej, pod czym były hitboxy? Widoczne. Dobra, nawet nie potrafię trafić, no. Jestem miernotą. Ogólnie go by się przydało, nie? Dobra, nawet Steve'kę nie mogę ten. Dobra, weź, kurwa. I mo cringe w chuj. Jakie mam plany, co nie wiem, mówię z kim ciała. Co chcesz? Ta ten wygląda, jakby był odjebany, nie? Dobra, jak ja się potykam o swoje ręce bez rozgrzewki. Aha. Dobra, jakie mam lewe ręce. Okej, jestem spierdalam. Kostium z hydro, kostium z hydro, kurwa. Nie? Już mi się nie podoba to C H. Alo? Ale ja też nie chcę być, kurwa, w tej hydro, bo ja mogę się wyjebać. Tak szczerze. Mm, koks muszę sobie dokupić. Zobaczmy, czy ktoś tutaj jest. To nikogo nie ma. Okej. Nie no, nikogo nie ma. Ale czy mam lagi podczas kopania i mam particlesy zjebane. Dlatego gram, kurwa, na tej ogólniedze. On by chciała wiedzieć. Co mi, kurwa, hitnął? Za spell. Ej, dobra, jakie mam dwie lewe ręce. Jakie mam dwie lewe ręce, kurwa.
To jest chyba gościu z Hydro, czy nie? Chyba nie. Dobra.
To ostatni raz pójdę nad wodę i zanurzę głowę w jeziorze i spać. Dźwigałem dużo na barkach, a fala to zmywa jak pralka i zmywa też nas. Druga już butla, wódka, bujam się jak łódka, bujam po podwórkach. Noc już jest krótka, powtórka dopiero za rok już miejscówka
Ej!